Witam was wszystkich na Pinewoodzie, na poradniku i dzisiaj wam pokażę, jak jeździć przepisowo w pociągach. Yy, tylko że jest jeden problem, bo jest za długie tutaj, więc sobie tak przejdziemy. I tak, wiecie co? Zrobimy tak, że pierwsze będziemy zrobić taki poradnik, ale na pociągach osobowych. Na osobowych pociągach sobie zrobimy, a potem na tych dostawczych. Więc tak, na dwadzieścia pięć subów, taka uwaga, że na dwadzieścia pięć subów wybuchamy oto ten pokój z pociągami osobo-, spawner, y, osobowymi pociągami. No co jeszcze będziesz strzelał? Dobra, i tak y, na przykład będziemy sobie jechać trzydzieści. I teraz będą sygnały, tylko że... No co za debile! Dobra, nie będę w sumie jeździć, bo już wy będziecie yy, wiedzieli, jak jeździć. Słuchajcie. Yy, po co są te znaki sto dziesięć, czyli oznacza, że to jest maksymalna prędkość, którą możecie jeździć na pociągach. Oznacza, że musicie jechać maksymalnie sto dziesięć, więc yy, jak będziecie jechać maksymalnie więcej niż sto dziesięć, to znaczy, że, że się przewrócicie i tyle. I będzie wypadek. A jak będziecie mniej niż sto nawet, to nic się wam nie stanie. I w ogóle pociąg, yy, wszystko, wszystko z nim będzie ok, prawda? Tylko uważajcie yy, na takie sytuacje, jak teraz są. Yy, ho, yy, teraz wam pokażę, o co chodzi yy, z tymi światłami. Otóż tak. Wam pokazuję, że trains from right have priority, czyli oznacza, że pociągi tutaj, skąd tu będą wyjeżdżać, znaczy, że oni mają pierwszeństwo, yy, jak już widzę po angielskim. A tutaj, gdzie, gdzie jest taka prosta droga, w sumie yy, tor, to musicie się tu, tu już musicie już się zatrzymać. I jeszcze wam pokażę tu czerwone światło, czyli znaczy, że pociąg tu jedzie. Prawda? A jak jest wypadek, to, mo-, to musimy zabić osób, bo za, załamanie przepisów jest skutkiem zabijania. I jeszcze wam tutaj pokazuję, że migają takie światła, ponieważ to oznacza, żebyście zwrócili na to uwagę. Więc, yy, więc to jest taki po prostu, yy, taka uwaga. I zawsze zwracajcie na to uwagę, yy, bo to jest przydatne. I tak, tutaj o co z tym chodzi? To jest tak samo prawie. Tylko że się co zmienia? Zmienia się kierunek i no światła w sumie się nie zmieniają. A jeżeli... Dobra, słuchajcie. Jeżeli będziecie jechać prosto, to tak jak już przejedziecie Chociaż tutaj. No, jak on mnie przejechał? To się zamieni na czerwone. Yy, słuchajcie, nie wiem, ale ta gra jest zrąbana. Ja nie wiem, o co z tym chodzi. Jak, yy, ale to jest tak samo, tak jak na lewym i prawym, więc, więc nie muszę to wam wszystkiego tłumaczyć, więc, więc wiecie. Zreportujcie Pinewooda, bo, bo jest bug. Więc nie wiem, nie byłem na torze w ogóle. Niech ustawią y, odległość od pociągu. Y, dobra. Słuchajcie, musimy iść tam. No bo się w sumie prze, przejedziemy. A dobra, w sumie nie, bo... No ten jechał za szybko. Może, nie wiem, z, z dziewięćdziesiąt? Ale zawsze trzeba tutaj, wiecie, ile jechać? Trzeba jechać y, chociażby sześćdziesiąt albo pięćdziesiąt, bo, bo potem na przykład osoba chce yy, wsiąść do pociągu, prawda? A w ogóle yy, na przykład jedzie jak ta osoba dziewięćdziesiąt, mm, chociażby, nie wiem, strzelam tylko, to, to się nie zatrzymuje na nas i tyle. I tak, yy, to jest już to samo, więc yy, nie musicie, nie muszę już wam tego tłumaczyć oczywiście. Yy, mogą być tutaj wpadki, więc yy, proszę się yy, po prostu yy, nie denerwować. I pamiętajcie, tu też są światła. I co oznacza, że musicie tutaj zatrzymać przy tym czerwonym. Jak się już czerwony zaczyna, to już musicie się tu zatrzymać, ponieważ, ponieważ już tu są światła. Jak już przejedzie pociąg tutaj chociażby, to się zamieni na czerwone. I musicie, i musicie tutaj stać na samym początku tego czerwonego, prawda? Chociażby tu już y, prawie nic nie ma, ale jest jeszcze taki jeden sygnał, y, więc oznacza to, y, że jak na przykład pociąg też przejedzie, no to też się zamieni na czerwony, to już w sumie nie muszę tego wam tłumaczyć. I musicie chociażby tutaj stać, na tym końcu czerwonym, chociaż tutaj, y, żeby poczekać, jak się czerwone światło zamieni na zielone. Więc, więc to jest tak jak w polskich drogach i sygnałach. Jeszcze wam tu pokazuję, że slow, a slow, to wiecie dlaczego tam dali znak? Ponieważ tu już jest zakręt i tu już będzie prawo ostry zakręt, więc można się przewrócić. Więc y, uważajcie też na to, prawda? Yy, tutaj to już czego nie muszę wam tłumaczyć. Jak już przejedzie ten pociąg, to już się zmieni na czerwone, a jak, a jak się czerwony zmieni na zielone, to już możecie jechać. Jeszcze wam potem pokażę uwagi i o co chodzi z tymi światłami. <coughs> Oczywiście tu też jest znak slow, bo tam też jest zakręt, więc y, chociażby dziewięćdziesiąt możecie jechać. Y, za chwilkę y, wam y, powiem, Yy, o co chodzi z tymi, yy, o co chodzi yy, z jeszcze, ile może jechać maksymalnie pociąg, prawda? A jeszcze tutaj jest czerwone światło i pociąg dostawczy, pamiętajcie, dostawczy, musi się chociaż tutaj zatrzymać, ponieważ, albo nie wiem, jak dosięga kulanta, to musi to zatankować i to zabrać dotąd. I to potem przejdzie tutaj, tutaj i tutaj, nie? Do production, a potem z production poleci do, do coolanta tanks. Więc, więc yy, tak, to tylko wam powiem. I tyle. Yy, yy, I jeszcze, jeszcze taka jedna uwaga. Musicie jechać już tutaj dwadzieścia, ponieważ może ktoś już chce zrespawnować pociąg, a ja nawet nie, nieraz jeździłem siedemdziesiąt i ktoś se pociąg zrespawnował. Więc widzicie, nawet jeszcze, jeszcze mu tam będzie wybuchało. I tak, o co chodzi z tymi uwagami? Już wam mówię. Pierwsza uwaga to jest tak, że musicie jechać chociażby, chociaż na początku będziecie musieli jechać trzydzieści, potem byście musieli jechać pięćdziesiąt, potem siedemdziesiąt, jeżeli jest prosta droga. A jeżeli jest taki ostry zakręt, i pierwszy taki leciutki zakręt, a potem już ostry, to już musicie jechać chociażby czterdzieści pięć kilometrów na godzinę. A co chodzi z tymi dostawczymi i, i osobowymi pociągami? Otóż tak. Y, pociągi y, te, y, ci co y, pociągi osobowe mogą jechać maksymalnie sześćdziesiąt albo sześćdziesiąt kilometrów na godzinę, ponieważ, ponieważ są stacje, a na przykład osoba chce sobie usiąść, a nie, a nie po prostu nie zdąży. Więc yy, więc zawsze trzeba jechać sześćdziesiąt albo pięćdziesiąt, gdy jest blisko stacji już. Ja na przykład już wam powiem, kiedy mam, będziemy jechać pięćdziesiąt. Tu będziemy trzydzieści jechać na początek, a tu już pięćdziesiąt myślę. Jak będzie długo stacja oddalona, to możemy tu jechać sześćdziesiąt, a potem pięćdziesiąt. I tak dalej, prawda? Yy, jeszcze, a pociągi dostawcze mogą jechać nawet siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, ponieważ to nie są do, y, takie jakby osobowe pociągi, ponieważ no nie wożą gracze, tylko wożą dostawy, więc siedemdziesiąt kilometrów na godzinę y, jest po prostu y, ograniczone dla pociągów dostawczych. I tak, musimy jechać przepisowo, ponieważ, ponieważ yy, zdarzają się cały czas wypadki. I tutaj wam pokazuję, uwaga nawet. Yy, keep the rails open, clear your train when not use, prawda? Więc musicie wyczyścić yy, swój pociąg. I tutaj oczywiście wam pokażę, pokazuję informację. I tak, teraz światła. Ostatnia rzecz.
Jeżeli jest zielone, no tutaj wam pokazuję, jeżeli jest zielone, to możecie jechać normalnie. A jeżeli jest żółte, to musicie się chociaż zatrzymać. Chociażby już zatrzymać, czyli jechać maksymalnie dziesięć kilometrów na godzinę. Albo E-stop kliknąć. A jak jest czerwone, to już nie możecie się ruszać. Po prostu stoicie i czekacie, jak, jak się czerwony zamieni na, na zielone. I możecie jechać. I tak dalej będzie. Więc pamiętajcie, na dwadzieścia pięć subów wy-, wysadzamy oto ten pokój, czyli spawner pociągów osobowych, więc naprawdę będzie epicko. A na pięćdziesiąt subów ogłoszę, że, że chociaż zobaczycie na live'ie. <laughs> Albo, albo na odcinkach Stop Cham, nie? Więc yy, tak, to tyle. Zostawcie suba i lajkę, bo na dwadzieścia pięć subów wybuchamy oto ten y, pokój, gdzie się respawnują pociągi osobowe, tak jak te. Dzięki.